Właśnie wychodzę z zapalenia krtani i teraz mój głos jest już w miarę w porządku, natomiast i podczas telefonu będzie to słychać i podczas audycji, że jeszcze tam jakieś ślady pozostały. Spotkałeś się na pewno kiedyś z takim określeniem polskie coś tam, na przykład polski Elvis, że to, że to Krawczyk jest, no nie?
Tak, oczywiście polski Elvis, y, również Augustów, y, czyli Wenecja y, północno-wschodniej Polski.
Ja słyszałem, ja słyszałem, że Bydgoszcz jest nazywana polską Wenecją.
Ale to Wenecją Kujaw.
E, Majdan Radosław był nazywany pol polskim, nie, polskim Beckhamem.
Polskim Majdanem.
Polski Oscar to nagrody łódzkie filmowe. Polski Fritzl to nasz Krzysztof B. Polskie Termopile Wyzina.
Krzysztof B.
Polski John, Le John Lennon, czyli Klenczon.
Baksik? Czyli to jest gość z zespołu Universe.
To ja ci...
Johnny, kochał cię świat, kochałem cię ja.
To ja ci będę mówił... To ja ci będę mówił...
Kojarzysz tą głupią piosenkę?
E, ja ci będę mówił, jaki...
Nie? Dobrze, dobrze.
E, kto, kto, kto jest kim, a ty będziesz mówił, kto jest kim, dobrze?
Dobrze, dobrze, zagadki, zagadki.
Dobra, zagadka, zagadka.
A to może dla słuchaczy też. A nie.
Nie, nie, dla słuchaczy będzie później zagadka.
Dobrze.
Polski diament.
Węgiel!
Krzemień pasiasty.
Ojej.
Polski Big Bill Gates, to trudne, to nie odpowiesz.
E, poczekaj, e, poczekaj, wie, nie, ja się znam na branży internetowej.
Nie odpowiesz.
E, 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 twórca Gadu Gadu.
A, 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 a. Bing, cza... Czas minął. Nie, jakiś inny. Eee...
<laughs>
Polski Jim Carrey, czyli...
Czyli Cezary Pazura. To wiem, tak.
Tak jest. Po polski South Park.
E, ci, e, Władcy Much.
Dokładnie. Polski pa Pavarotti, Dariusz Stachura.
Nie? Albo Kraków.
Pewnie też nie znasz.
Polski Dariusz Stachura? Nie, ja znam tego. Do przodu Polsko!
A, to tego też znam, to on potem w spotach wyborczych śpiewał.
Ale ja nie znam nazwiska, już, już mi wyleciało.
Zupełnie, zupełnie.
To, to był tenor piętnastu minut. To był doktor Alban e, muzyki klasycznej po prostu. Jeden hit i nara. Chociaż nie, doktor Alban miał dużo hitów. Między innymi no Sing Hallelujah, oczywiście It's My Life, Take It or Leave It, Set Me Free, e, No Hush Hush, No Heroin, No Amphetamine.
I ta, i Hey Jude.
E, Hey Jude również, ale Go to See the Dentist, bo on był denty- jest dentystą.
Hmm? Doktor Alban był prawdziwym dentystą.
E,
Gimby nie znają. Tak więc w związku z tym, że pojawiało się takie określenie, jak, że, że polski ktoś tam, prawda, polski właśnie e, Jim Carrey, czyli Cezary Pazura.
pachami macham teraz. A polski Mikołaj Janusz to kto?
Ceza, Ceza, Cezary Pazura jest jednak chyba trochę gorszym aktorem niż Jim Carrey, prawda?
Piotr Kozerski. Ale ma lepszą klatę, ostatnio za- zaprezentował, no niczego sobie, muszę powiedzieć, że mimo tych pięćdziesięciu lat nic nie flaczeje.
No ale zarabia na pewno mniej.
No, na pewno mniej zarabia i ma mniej plastyczną twarz, chociaż kto wie, być może gdyby poszedł do jednego z warszawskich klubów, to by mu to przećwiczyli trochę tą buzię.
Być może. W każdym razie nasuwa się taka myśl w tym momencie. Czy słowo jako przymiotnik polski nie nabiera znaczenia pejoratywnego? Czy nie staje się czymś obraźliwym, że wiesz, że polski znaczy E, niedoskonały, niedopracowany, nie aż tak dobry jak oryginał.
Mhm. To prawo wielkich liczb. Kulturysta z grona trzydziestu siedmiu osób będzie miał mniejsze mięśnie niż z grona siedmiuset osób. Tak samo matematyk będzie mniej uzdolniony, bo tutaj masz większą grupę, z której możesz wybierać.
Nie do końca.
Dlatego też polski Fritzl będzie mniej hardkorowy niż Fritzl światowy i tak samo polski Oscar będzie również mniej y, y, triumfalny, mniej, y, mniej, y, mniej, mniej znaczący. Pięknie, dziękuję Rafał, niż y, Oscar światowy. To jest normalne.
A jaki jest polski biznes? Na to pytanie odpowiemy w dzisiejszej audycji.
Po... Tak, na to pytanie ja się natknąłem na polski biznes w Chicago i uciekałem jak najdalej. Ja pamiętam mój biznes i byłem na koloniach w wieku lat siedmiu, karnych, to za chwilę do...
Aha. Karnych? Mhm.
O właśnie, widzisz jak pięknie idziemy.
Ale przede dygresja, postaraj się, żeby te dygresje nie pączkowały aż tak.
Potem. Dobrze. Nie, nie, uda- y, miałem dosyć udaną transakcję, muszę przyznać, y, bo kupowałem w centrum miasta Otwocka naklejki po dwa złote y, z samochodzikami i sprzedawałem moim kolegom z kolonii po dwanaście złotych.
Tak dużą marżę żeś sobie na...
Dużą dosyć marżę sobie <laughs> zrobiłem, a on nikt nie wiedział, gdzie jest ten sklep, gdzie są te fajne naklejki. Ja się urywałem zawsze z wycieczki, tam nakupywałem, nakupywałem na wszystko.
No... Do, do...
Biznes się skończył dosyć szybko, bo pewnej nocy się obudziłem i nie było ani pieniędzy, ani naklejek. Któryś z moich kolegów po prostu.
Więc wykorzystał jeszcze skuteczniejszą metodę polskiego biznesu, czyli po prostu bezczelną kradzież.
Jeszcze... Tak, to było typowo.